Zdecydowałam się na wybielanie, ponieważ uśmiech jest w moim życiu bardzo ważny, zarówno w życiu codziennym, jak i w moim życiu zawodowym. Ponieważ jestem zarówno trenerką, jak i zawodniczką międzynarodową, więc uśmiech nie schodzi mi z twarzy i dzielę się nim z innymi ludźmi, tak więc chciałam, żeby był jak najbardziej zauważalny. A ponieważ w życiu ważna jest jakość, zdecydowałam się trafić do artysty, którym okazał się mój znajomy triatlonista i właśnie dlatego zabieg wykonałam tutaj. Nareszcie koniec z wybielaniem zębów w Photoshopie.